Jako że jestem nad Wartą, to chciałbym ten odcinek zacząć pozdrowieniami. Pozdrawiam swojego zagorzałego widza, zarazem wędkarza, Mateusz Wędkarski Ejber. Wbijajcie na jego kanał, jeżeli interesujecie się połowami ryb, wędkarstwem, połowami, chyba wędkarstwem, nazwijmy to wędkarstwem. Mateusz, pozdrawiam cię serdecznie i jestem na połowach. Zobaczymy, czy uda mi się wyciągnąć dzisiaj jakąś dużą sztukę. <laughs> Siadło. Zaczynamy. Pierwszy rzut na pusto, no ale nie zrażajmy się tym. Dopiero zaczęliśmy sezon. Nie zawsze wpada duża sztuka za pierwszym razem. I co? Widzimy się przy... O, nawet nie pierwsza sztuka, mamy trochę opiłków. Zobaczymy, czy uda się wyciągnąć coś jeszcze. No i zaczęliśmy pozdrowieniami wędkarskimi i mamy puszkę po kukurydzy wędkarską. Pseudo-wędkarzy. Nie mylić z wędkarzami, bo ostatnio była zjeba na ten temat. Bardzo dużo komentarzy się posypało. I mamy puszkę i jakiś tam drut. Tylko tyle. Dobra, oddałem z 15-20 rzutów oprócz puszki i takiego pierścienia nie znalazłem nic. Czas na zmianę miejscówki. Pierwszy rzut na nowej miejscówce. Zobaczymy. Dobra, co tu mamy? Mamy kawałek łańcucha. Tak, łańcucha. No, jest. Mega słaba też miejscówka. Mega słaba miejscówka. No ale wiedziałem, że tak będzie, ponieważ wybieram miejsca, gdzie nie ma żadnych mostów. No a wiadomo, pod mostami była wyrzucana kontrabanda i tam można znaleźć fajne rzeczy. No i przede wszystkim bardzo dużo złomu leży pod mostami. Ja wybieram takie miejsca ustronne, jedyne tutaj fanty to pewnie wędkarskie, no ale nic nie wychodzi. Oddam jeszcze 10 rzutów. Jeżeli nic nie wyjdzie, jedziemy dalej. I mamy wędkarski akcent. No.
Jest. Wahadłówka. Śruba kolejowa. Wędkarze prawdopodobnie rozpoznają to miejsce, ale nie będę wam jeszcze zdradzał. Wylądowałem zupełnie gdzie indziej. Bardzo dobrze znane mi miejsce. Wyciągnąłem tutaj no już parę ton złomu. Nic nie wychodziło, no ale przyjechałem popróbować szczęścia ponownie. Był poziom wody podniesiony, więc może coś się jakby to użyć, jakiego zwrotu. Może coś zostało odsłonięte i magnes to chwyci. No i już na pewno do końca dnia będę tutaj. Pierwszy dobry, duży fant. Nareszcie. Przecież ile można czekać? Wprawdzie strasznie tutaj wyczyszczone jest. Nie tylko ja tutaj łowiłem. No ale nareszcie, nareszcie coś kilogramowego, może dwa. Aby to był tylko początek, a nie koniec takich fantów. Mała podpowiedź jest za mną. Wędkarze znają bardzo dobrze to miejsce. No i tutaj dość ciężko wrócić z pustym magnesem, więc zaczęło mi się podobać. Wreszcie, wreszcie jest to, po co tutaj przyjechałem. I kolejny. I rzucamy. Wreszcie coś dużego. Dużego. Większego. I dobra. I machaj. Trochę niebezpiecznie tu jest. Trzeba strasznie uważać. Tu sobie zrobiłem miejsce do zabezpieczenia. O, nogą. No i ciągniemy. Ja już jestem na kolanach. Mam coś chyba większego. Tylko żeby się nie zerwało. Idzie. To już jest chyba nasze. Oj, zahaczyło kamień i chyba się zerwało. Na pewno się zerwało. A było coś większego. Zaraz postaramy się to odnaleźć. Tutaj mamy resztki. I to są połowy. A to się zerwało gdzieś tutaj. Zobaczymy, może się uda. Było naprawdę duże. Aj, nie, kamienie. Poziom warty jest podniesiony. Normalnie stałbym właśnie tam na gruzach, a teraz muszę z nimi walczyć. No ale zakończmy tą relację. O, patrzcie. Zakończmy tą relację, a tutaj coś mamy fajnego. Jest. Dobra. Jak znajdę tamten element, wrócę. Zobaczymy, czy się uda. Czy będę musiał wywalczyć z kamieniami. Nadal jest. O, kamienie są niemiłosierne, ale jest ten element. Mam go. O, i tu mi się zerwał ten poprzedni. Czekajcie, muszę zabezpieczyć się i się zerwało. A teraz mi chwyta ten poprzedni. Ciężko będzie się przebić przez te gruzy, no ale mamy go już tutaj dość blisko, więc zaraz go podejmiemy. O, zdejmiemy tylko resztki.
Tak można łowić. Sama drobnica. Haczę o tamten element, ale nie mogę go spod tych kamieni wyszarpać. No dobra, walczę dalej. Cały czas tylko drobnica. Nie mogę wyszarpać tego dużego elementu. No ale coś wychodzi, tutaj można się bawić. Ten czas teraz to leci. Same drobne. A, gdyby ktoś był ciekawy, 70 na 50. Taki mój podstawowy magnes. 70 na 40 używa moja żona. 70 na 50 ma sam magnes. Bez robionej obudowy. Trójząb? To jest spoko. Jeszcze takiego nie wyłowiłem. Na pusto nie idę. Co tym razem? Kawałek kątownika i śruba. Wreszcie. Wreszcie jakieś fanty. O kurde. Ale zrobię głupotę. Jest. To leć mały. Tym razem śruba. Mały podkład i mała podkładka. Wszystko kolejowe. Dobra, machamy tym. Chyba się zerwało. Jest tutaj coś blisko większego. Jakieś resztki chyba ciągnę, ale totalna lipa. Tak, resztki jeszcze ciągnę. Reszta się oderwała. No dobra, spróbujemy to namierzyć. Oczyścimy tylko magnes, żeby miał powierzchnię. Dobra. No i gdzieś tam coś małego mamy. Nie mam jak stanąć. Muszę ciągnąć do góry, bo znowu o kamienie mi się zerwie. Wszystko się tu zrywa o kamienie. O właśnie, hacze. Jest. Ich to chyba nie jest takie małe wcale gówno. Zobaczymy, co mamy. O kurde, coraz gorzej idzie. Kamienie blokują. Kamienie blokują, ale jest. Jest i podnosimy. Co mamy? Jest. Widzicie? Mamy wreszcie pierwszy ciężar. Weźmiemy go tam trochę bliżej. Parę kilo ma. Po co mam to dźwigać na sam koniec? Jak mogę już teraz sobie przynieść bliżej. Puh, leży. Parę kilo jest. Wreszcie! Co tym razem? Tym razem śruba kolejowa. Jest.
Mamy. Wszystko zrywa się na wysokości kamieni. One są w sezonie letnim odkryte, bo stan warty jest taki niski. No ale teraz wszystko się zrywa. Z 6-7 dużych elementów leży tutaj, zerwanych. I non stop o nie haczę, no ale nie idzie pokonać kamieni. Rzucamy z wysoka, ściągamy raczej. No to udaje się jakieś fanty przemycić. Jest kolejna śruba. Leć. I masa zrywek. No ale no może się uda. Dwa płaskowniki. No to jest spoko, ale nie są to jakieś kotlety tak zwane w świecie złomiarzy magnesowych. Dobra, nada się. Leć, mój mały. Trochę niebezpiecznie się tu stoi. Chyba udało mi się pokonać kotlet, który haczył. Patrzcie. Grubość tej płyty. Jest. Coś małego mamy. O, zobaczcie, jak ładnie. Nie mogę oderwać. Coś wyszło wreszcie. Chyba uda mi się z drugim kotletem. Mam go. Już mi kamienie nie przeszkodzą. Mamy drugi element. Jest. O kurde. Nie mogę dźwignąć. Zerwijmy magnes i mamy element. O, ale waży. O kurde. Jest. Po to tu przyjechaliśmy. To są właśnie elementy, które chciałbym znajdować. Z takim czymś można się pobawić.
No i poćwiczyć. Jestem pewnie cały brudny, no ale taki jest ten sport. Nie da się z nim, nie da się po dniu w tym sporcie być czystym. Wyciąga się brudny złom, zardzewiały, więc trzeba być brudnym, a jak jest się brudnym, to jest się szczęśliwym. Owoce dzisiejsze? Nie jest tego dużo, parę kilogramów jest, złomiarze się ucieszą, którzy tutaj się pojawią. Parę kilogramów mają złom w cenie. A jak wypadło rozpoczęcie sezonu? No jestem w miarę szczęśliwy. Nie powiem, że jestem zadowolony. Wprawdzie miejsce mega przeszukane, bo tutaj nie jedna akcja była z magnesem. No coś udało się wyciągnąć, ale mamy tak wysoki poziom warty, że wszystko zrywa się na kamieniach, więc jak warta opadnie, to wtedy wszystki złom, który mi się pozrywał i nie dałem rady go wyciągnąć, będzie przy samym brzegu. Zobaczymy, ile tego jest. Na pewno leżą tam duże elementy tej wielkości. Ale kiedy opadnie woda, nie wiadomo. Sezon rozpoczęty. Zostawiam to złomiarzom, a ja jeszcze mam dla Was małą niespodziankę z zeszłego sezonu, którą się nie pochwaliłem na filmach, a będzie o tym specjalny odcinek. <laughs> Czekajcie, poprawię wam kamerę. O. Jeszcze chodzi. Milwaukee. Ale piękny. Model 545. Milwaukee. Petarda. To jest ten bonus, który chciałem wam pokazać. A na kolejnym filmie postaramy się go wyczyścić i wskrzesić do żywych. Zobaczymy, czy będzie działał. Wtedy podłączymy do kontaktu i są dwie opcje. Albo wywali bezpieczniki, albo moc zacznie działać. Kompletny. Musiał spaść z mostu. Już i tak zdradziłem wam, gdzie jestem. Musiał spaść z mostu. No i po prostu trafił na mnie.